Cześć!
Cześć!
Nie wiem, czy pamiętacie, ale w tym miesiącu, dokładnie trzydziestego września, obchodzimy Dzień Chłopaka. Postanowiłyśmy już teraz zająć się tym tematem, żeby zostawić Wam odpowiednio dużo czasu, żebyście mogły coś przygotować.
Razem z Szanellą, która będzie dzisiaj naszym gościem, pokażemy Wam kilka pomysłów na to, co można podarować chłopakowi. A oprócz tego będziemy miały też dla Was gadżety z tej okazji, także bądźcie z nami dzisiaj oraz za tydzień.
Zapraszamy!
Ostatnio sprzątając szafę Lemona znalazłam milion jego znoszonych koszulek, które postanowiłam odświeżyć. Zrobię dla niego nową koszulkę, którą będzie mógł nosić na co dzień, albo będzie mógł jej używać jako nową piżamkę. Na początku wycinam wcześniej przygotowany szablon, który znajdziecie w opisie. Ja wybrałam narzędzia do majsterkowania. Następnie odrysowuję go na białej koszulce i wycinam. Pozostało już tylko przyszyć nasz element do czarnej koszulki. Możecie zrobić to za pomocą maszyny lub ręcznie. Myślę, że każdy chłopak będzie zadowolony z takiego prezentu. Fajne w nim jest to, że możemy wybrać dowolny wzór elementu, który będzie odpowiadał zainteresowaniom obdarowanej osoby.
Niestety w tym tygodniu biedna Marta nam się rozchorowała, dlatego pokażemy Wam z Monią, co przygotowała dla Klabra z okazji Dnia Chłopaka.
To będzie prezent dla każdego pełnoletniego chłopaka, tylko tyle dodam, zobaczcie.
Na początku z samoprzylepnego papieru wycinam długi pasek, którym obklejam cztery puszki piwa.
Teraz wycinam dwa małe prostokąty z tego samego papieru i obklejam nimi jeszcze dwie puszki.
Następnie wycinam dwa długie paski z tektury falistej i przyklejam je na brzegach połączonych puszek.
Na dwie puszki nakładam obklejoną butelkę i całość przewiązuję kokardą. Teraz kładę to na podstawę z czterech puszek i nasz czołg gotowy. Taki czołg jest naprawdę nietrudny do przygotowania, można go spokojnie zrobić w ostatniej chwili.
To prezent z przymrużeniem oka, idealny dla faceta z poczuciem humoru.
Cześć, tutaj Kamila z kanału Szanella. Dzisiaj pokażę Wam, jak w prosty, ale efektowny sposób wykonać o właśnie tą świeczkę w kuflu do piwa. Więc jeśli jesteście zainteresowani, zapraszam dalej.
Do tego D I Y będzie Wam potrzebny kufel do piwa. Ja wybrałam z napisem kilka białych świeczek i sześć długich w kolorze żółtym. Do tego kurkuma oraz patyczek. Najpierw obieram wszystkie długie świeczki, a z jednej użyjemy sznurka. Następnie knot zawijam na patyczek i wkładam do kufla. Teraz do zwykłego słoika wkładamy kawałki świeczki. Wcześniej do garnka nalałam wody. Jak już będzie gorąca, wkładamy tam nasz słoik.
Patyczkiem co chwilę mieszamy, żeby uzyskać żółtą ciecz. Do zabarwienia używam kurkumy, która przyciemni nasz żółty kolor. Tak gotową ciecz ostrożnie wlewamy do kufla. Umieszczamy sznurek na środku. Czekamy parę minut, aż wosk stwardnieje. Kiedy uzyskamy już ten efekt, zabieramy się za pianę, do której posłuży nam sześć białych świeczek. Zapalamy je i chwilę czekamy. Kiedy trochę zmiękną, zdmuchujemy świeczki i patyczkiem wygrzebujemy całą zawartość i dodajemy na górę kufla. Ugniatamy, a z ostatniej świeczki wylewamy wosk, żeby ujednolicić naszą pianę. Obcinamy sznurek i voilà! Świeczka w kuflu do piwa gotowa.
Mam nadzieję, że mój pomysł Wam się spodobał i że go wykorzystacie i zaskoczycie tym Waszego chłopaka, czy też faceta. A dziewczynom bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie.
Na Dzień Chłopaka można podarować również coś smacznego. Pokażę Wam fajny przepis na czarnego burgera, którym nie pogardzi żaden chłopak. Do miseczki wlewam cztery łyżki wody, dodaję dwie łyżeczki suchych drożdży oraz szczyptę cukru. Całość mieszam i odstawiam na pięć minut, dopóki drożdże nie zaczną się pienić. W rondelku podgrzewam dwieście czterdzieści mililitrów mleka, tak żeby je prawie zagotować, po czym je studzę, aż będzie tylko ciepłe. Mieszankę z drożdżami przelewam do dużej miski, dodaję roztrzepane jajko, mleko i dwie łyżki masła, po czym wszystko dokładnie mieszam. Do osobnej miski wsypuję czterysta osiemdziesiąt gramów mąki pszennej, niepełną łyżeczkę soli, sześć kapsułek węgla aktywnego i łyżeczkę cukru. Po czym zawartość obu misek ponownie mieszam drewnianą łyżką do uzyskania jednolitej konsystencji. Ciasto przekładam do wysmarowanej olejem miski i odstawiam je do wyrośnięcia pod przykryciem na około godzinę. Następnie wyrabiam ciasto przez dwie minuty i formuję bułeczki. Przed pieczeniem smaruję bułki mlekiem i posypuję ziarnami sezamu, po czym przykrywam i odstawiam je jeszcze na około pół godziny. Teraz wkładam na piętnaście minut do rozgrzanego do dwustu stopni piekarnika, a kiedy przestygną, podaję z ulubionymi burgerowymi dodatkami. Takie burgery z węglem leczniczym wyglądają nietypowo, są naprawdę apetyczne i smakują bardzo dobrze. Nie musicie się też martwić o właściwości węgla, ponieważ pod wpływem temperatury, czyli wtedy, kiedy bułeczki się pieką, węgiel wszystkie te właściwości traci. Także nie zmienia on ani smaku, ani w żaden sposób na Was nie wpłynie. Spróbujcie koniecznie.
Pamiętajcie, że opakowanie Waszego prezentu jest równie ważne jak jego zawartość, dlatego nigdy o tym nie zapominajcie. W pierwszym kroku zaginam boki papieru i sklejam je na środku kawałkiem dwustronnej taśmy. Następnie wycinam pasek o grubości ośmiu centymetrów i długości dopasowanej do pudełka. Teraz zginam go na trzy razy, prostuję i doginam tak, aby powstała zakładka na środku paska. Całość przyklejam za pomocą taśmy dwustronnej na środku pudełka. W następnym kroku zaginam dół naszego prezentu. Najpierw boki do środka, a następnie dół i górę doklejam taśmą. Teraz przyszedł czas na wykonanie ozdobnej góry. Zaginam do środka boki, a na końcu przyklejam wybraną przeze mnie wstążkę. Zaginam ją w papierze do środka, aż przykryję koniec naszego paska. Następnie docinam z każdej strony paczkę, tak aby móc zagiąć pasek i utworzyć kołnierzyk. W kolejnym kroku wiążemy krawat i odcinamy niepotrzebną część. Na koniec zaklejamy boki zwykłą taśmą i koszulowa paczka gotowa.
Jak powszechnie wiadomo, faceci są łasi na komplementy, zwłaszcza jeżeli słyszą je od ukochanej kobiety. Zobaczcie, jaki prezent na Dzień Chłopaka przygotowałam dla Arciego. Na początku odrysowuję na kartce wielkość mojej ramki, po czym ją wycinam. Następnie na środku kartki odrysowuję zdjęcie. Teraz w lewym górnym rogu szkicuję starannie napis Kocham Cię i poprawiam go markerem. Drobnym pismem wypisuję wszystkie rzeczy, za które kocham i cenię swojego męża. Ozdabiam kartkę serduszkami, po czym wklejam zdjęcie. Na koniec wkładam kartkę do ramki i gotowe. Taka sentymentalna ramka sprawi, że stopnieje niejedno twarde męskie serducho. Na Arciego podziałało. A teraz Wy sprawdźcie, jak zareagują na nią wasi faceci. Prezent dla chłopaka to wbrew pozorom nie taka prosta sprawa, ale nawet drobny podarunek sprawi, że chłopak poczuje się wyróżniony. Mamy nadzieję, że znajdziecie dla siebie inspirację w tym odcinku.
Tymczasem przypominamy, że jeszcze przed Dniem Chłopaka będziemy mieć dla Was ciekawe gadżety do rozdania, także bądźcie czujni. Sprawdzajcie też nasz Instagram oraz Facebook.